Jak drukować zdjęcia przez aplikację HP Smart w systemie macOS? Aby móc drukować, aplikacja HP Smart musi być zainstalowana na Twoim komputerze i skonfigurowana z drukarką. Otwórz aplikację HP Smart na komputerze. Jeśli z aplikacją HP Smart połączonych jest kilka drukarek, kliknij tę, w której załadowany jest dokument. Kliknij kafelek Print Photos, drukuj zdjęcia. Kliknij zdjęcie, którego chcesz wydrukować, a następnie kliknij Open, otwórz. W razie potrzeby kliknij menu rozwijane z drukarkami i wybierz swoje urządzenie. Dostosuj ustawienia drukowania, a następnie kliknij Print, drukuj.